Mój ojciec poprosił mnie o pieniądze na studia mojej przyrodniej siostry, obiecując, że zwróci mi je przed moim ślubem. Ale teraz pieniędzy nie ma i jego domu też nie będzie. Jestem jedynaczką. Odkąd pamiętam, zawsze byliśmy tylko moi rodzice i ja. Nie byliśmy dokładnie bogaci, ale nigdy nie mieliśmy problemów finansowych. Moja mama, Linda, była wolnym duchem w naszej rodzinie i zawsze zachęcała mnie do podążania za marzeniami, nawet jeśli było to sprzeczne z konwencjonalną strukturą, jaką stworzyło społeczeństwo. Dla mnie była prawdziwą obrończynią podążania własną ścieżką. Z tego powodu, gdy skończyłam studia i ustabilizowałam się w swojej pierwszej pracy, ona w końcu miała szansę pójść własną drogą. Niestety ta droga oddaliła ją od mojego ojca, Thomasa. W jej własnych słowach to ja byłam powodem, dla którego nigdy wcześniej nie odeszła. Żałuję, że czuła się zmuszona do odejścia, ale wciąż bardzo ją kocham i staram się żyć tak, by jej poświęcenie nie poszło na marne. Małżeństwo moich rodziców nie było idealne. Byli na wszelkie możliwe sposoby niedoskonali, ale byli moimi rodzicami. Kilka lat po odejściu Lindy mój ojciec przedstawił mi wdowę o imieniu Melindę i jej nastoletnią córkę, Aidę. Cieszyłam się z jego szczęścia przynajmniej dopóki nie zauważyłam absurdalnych żądań, jakie Melindę i Aida zaczęły mu stawiać. Za każdym razem, gdy próbowałam zwrócić uwagę ojca na ich zachowanie, próbując pokazać mu, jakie naprawdę są Melindę i Aida oraz jak powinien nauczyć się mówić nie ich żądaniom, on mnie ignorował. Mówił mi, że jeśli go kocham, powinnam przestać być wobec nich krytyczna i zaakceptować je takimi, jakie są. Powinnam po prostu cieszyć się jego szczęściem, bo dostał drugą szansę na miłość. Nawet sugerował, że jestem zazdrosna. Gdy zrozumiałam, że nie mogę go przekonać, postanowiłam być szczęśliwa dla niego nawet gdy ogłosił, że zamierza poślubić Melindę. Chociaż wiedziałam, bez cienia wątpliwości, że to nie był dobry pomysł i że popełnia ogromny błąd, pogratulowałam mu i powiedziałam, że jestem szczęśliwa, jeśli on jest szczęśliwy. Jednak moje podejrzenia, że Melinda i Aida interesowały się nim tylko ze względu na jego pieniądze, ciągle się potwierdzały. Widząc, jak z nim postępowały, utwierdzałam się w tym przekonaniu. Po ślubie mojego ojca z Melindą wydatki tylko rosły. Chciały wszystko, co widziały w magazynach, w internecie i w centrach handlowych, od ubrań po lakiery do paznokci. A mój ojciec dawał im pieniądze na wszystko, nawet na rzeczy, które oczywiście nie były im potrzebne. Nie chciałam nic mówić, bo ojciec wierzył, że jest zakochany, a najlepszym sposobem na okazanie miłości było dawanie im wszystkiego, czego zapragną. Nie mogłam jednak dłużej milczeć. Nie mogłam biernie patrzeć, jak Melinda i Aida wydają jego pieniądze, aż wycisną go do ostatniego grosza. Niestety, za każdym razem, gdy wspominałam o ich wydatkach, ojciec stawał w ich obronie jeszcze mocniej. Kiedy oskarżył mnie o próbę zniszczenia jego małżeństwa, bo nie chciałam widzieć go z nikim poza moją matką, zrozumiałam, że muszę się wycofać. Mimo że nadal miałam kontakt z mamą, wiedziałam, że nie mogę jej przekonać do powrotu do ojca i wiedziałam, że ojciec też to wie.
Był gotów zrobić wszystko, by mnie zranić i zmusić do zaprzestania ingerencji w jego małżeństwo. Zrozumiałam wiadomość, miałam zająć się swoimi sprawami. Mój chłopak, Lance, przypomniał mi, że mój ojciec jest dorosłym człowiekiem i ma prawo podejmować własne decyzje. Jeśli zdecydował się pozwolić Melindzie i Aidzie doprowadzić go do ruiny, nie mogłam nic zrobić poza obserwowaniem z bezpiecznej odległości. Aż do momentu, gdy w końcu przejrzy na oczy i zobaczy je takimi, jakie są. Od tego czasu utrzymywaliśmy uprzejme, choć zdystansowane relacje. 2 lata temu ojciec przyszedł do mnie po pomoc. Wyjaśnił, że Aida dostała się na studia, ale nie miał pieniędzy na opłacenie czesnego, więc zwróciła się do niego o wsparcie. Poprosił mnie o pożyczenie pieniędzy z funduszu na mój ślub, który moja mama założyła dla mnie przed swoim odejściem. Zapytałam go, skoro miał pieniądze na zachcianki Melindy i Aidy, dlaczego nie może zapłacić czesnego zamiast prosić mnie o pożyczkę. Odpowiedział, że przechodzi trudności finansowe, ale obiecał, że w przyszłości będzie miał wystarczająco dużo pieniędzy, by zwrócić mi je przed moim ślubem. Powiedziałam mu nie. Nie mogłam ryzykować swojej przyszłości dla tych rozrzutnych kobiet. Ojciec się zdenerwował, twierdził, że nie mogę tak traktować człowieka, który poświęcił tyle, by mnie wychować. Powiedział, że mimo wszystkich moich słów o miłości nie jestem gotowa pomóc mu w chwili potrzeby, co dowodzi, że kocham go tylko wtedy, gdy mi to pasuje. To było czyste emocjonalne szantażowanie. Ale zaproponowałam mu lepsze rozwiązanie. Mogłam pożyczyć mu te pieniądze, ale musiałby je zwrócić z odsetkami przed moim ślubem. Mógł oddać wcześniej i zapłacić mniej, albo oddać później i zapłacić pełne odsetki. Zgodził się, więc pożyczyłam mu pieniądze. Podpisaliśmy umowę, by to sformalizować. Miesiąc temu zaręczyłam się z Lansem. Zdecydowaliśmy, że nie chcemy długich zaręczyn, bo byliśmy razem od dawna. Zamiast tego chcieliśmy krótkiego okresu narzeczeństwa i jak najszybszego ślubu. Ponieważ byłam gotowa na ślub, a ślub kosztuje, wczoraj skontaktowałam się z ojcem, prosząc o zwrot moich pieniędzy. A oto jego odpowiedź. Powiedział, że nie lubi Lansa i nie pozwoli mi za niego wyjść. Innymi słowy, odmawia zwrotu pożyczonych pieniędzy. Jestem pewna, że tak naprawdę nie chodzi o Lansa. Po prostu nie ma pieniędzy i wstydzi się mi to powiedzieć. Zamiast tego woli wymyślać wymówki, by uniknąć spłaty długu. I to doprowadza mnie do furii. Wolałabym, żeby po prostu powiedział prawdę, zamiast kłamać. Dlatego teraz jestem jeszcze bardziej zdeterminowana, by odzyskać swoje pieniądze. Aktualizacja pierwsza. Po dokładnym rozważeniu waszych rad i rozmowie z Lansem, zdecydowałam się jeszcze nie wnosić oskarżenia. Ale nie martwcie się, zrobię to, bo podpisaliśmy umowę. Najpierw jednak postanowiłam skonfrontować się z Melindą i Aidą w sprawie pieniędzy.
W końcu to na czesne AD zostały przeznaczone te fundusze. Szczerze mówiąc, wiedziałam, że istnieje możliwość, iż nie mają wystarczających środków, aby mi je zwrócić. Ale wierzyłam, że znajdą sposób, żeby oddać mi moje pieniądze i to było dla mnie najważniejsze. Lance nalegał, żeby mi towarzyszyć dla wsparcia i z radością się na to zgodziłam. Nigdy nie miałam dobrych relacji z Melindą i Aidą. Prawdopodobnie dlatego, że wiedziały, iż przejrzałam ich fasadę. Widziałam w nich zwykłe naciągaczki. Albo może mój ojciec powiedział im o wszystkich ostrzeżeniach, jakie mu dawałam na ich temat. Bez względu na powód, Melinda i Aida mnie nienawidziły. Nigdy nie próbowały być dla mnie miłe. W najlepszym razie były uprzejme, ale zawsze dawały mi jasno do zrozumienia, że mnie nie lubią i nigdy nie polubią. I szczerze mówiąc, nie przeszkadza mi to. Ledwo je toleruję. To nie jest tak, że płaczę w poduszkę każdej nocy, bo one mnie nie znoszą. Tego dnia, gdy je odwiedziliśmy, Lance i ja zaplanowaliśmy wizytę w momencie, gdy byliśmy pewni, że mojego ojca nie będzie w domu. Dziel i rządź, jak mówi przysłowie. Melinda i Aida były zaskoczone naszym widokiem, ale nie wyrzuciły nas za drzwi. Wyjaśniłam im, że mój ojciec wziął pieniądze z mojego funduszu ślubnego, aby opłacić czesne AD i że teraz chce, aby mi je zwrócono. Dałam im jasno do zrozumienia, że mój ojciec nie współpracuje, a skoro chodziło o studia AD, to one są mi winne te pieniądze. I nie zamierzałam odpuścić, zamierzałam odzyskać każdy grosz, od kogokolwiek, kto mógłby mi go zwrócić. Powiedziałam im, że nie obchodzi mnie, co muszą zrobić, aby zdobyć te pieniądze, ważne jest tylko to, żeby je zdobyły. Następnie poinformowałam je, że przy kolejnej wizycie oczekuję, że będą miały plan, jak zamierzają oddać mi te pieniądze. Z moim przekazem jasno sformułowanym, Lance i ja wyszliśmy, nie mówiąc już nic więcej, bo i tak nie miały dla mnie żadnej odpowiedzi. Od tamtej wizyty minęło już 7 dni. Każda próba umówienia się na drugą wizytę graniczyła z niemożliwością. Zawsze albo ich nie było, albo akurat miały coś ważnego do załatwienia tego dnia. Próbowałam też do nich dzwonić, ale moje połączenia zawsze trafiają prosto na pocztę głosową. Nie trzeba być geniuszem, żeby się domyślić, Melinda i Aida mnie ignorują. Myślą, że jeśli nie będą odpowiadać, zapomnę o pieniądzach i wszystko rozejdzie się po kościach, jakby nigdy nic się nie wydarzyło. Mam nadzieję, że mój ojciec i te dwie pijawki w końcu wyciągną głowy z własnych tyłków, bo to jest ich ostatnia szansa na załatwienie sprawy bez prawników. W momencie, gdy ich w to zaangażuję, będą błagać mnie na kolanach, żebym wszystko zatrzymała. Ale nie będą mogli zaprzeczyć, że dałam im wystarczająco dużo szans.
Prawdę mówiąc, ja też wolałabym uniknąć angażowania prawników. Ale jeśli nie pozostawią mi innego wyboru, zrobię to bez wahania. Aktualizacja druga. 2 dni temu moja macocha w końcu się ze mną skontaktowała, żeby umówić się na rozmowę o pieniądzach. Spotkałyśmy się w kawiarni, miejscu, w którym nie było mojego ojca. I to miało sens w kontekście tego, co mi później powiedziała. Porozmawiałyśmy trochę o moich pieniądzach. Wyjaśniłam jej, że potrzebuję ich na swój ślub i że już wystarczająco długo czekałam, odkąd poprosiłam o zwrot zarówno mojego ojca, jak i ich. Dałam jej do zrozumienia, że mój następny krok to nie będzie kolejna rozmowa, tylko spotkanie z moim prawnikiem i nie po to, żeby napić się kawy i pogadać, ale żeby złożyć pozew o naruszenie umowy. Była wyraźnie przestraszona i poprosiła mnie, żebym dała ojcu trochę więcej czasu na zdobycie pieniędzy. Powiedziałam jej, że nie mogę dać mu więcej czasu. Jeśli chcę szybko wziąć ślub i nie czekać 2 lata, muszę już teraz rozpocząć proces prawny i nawet wtedy nie wiem, czy odzyskam pieniądze na czas. Więc albo daje mi czek w tej chwili na całą kwotę, albo idę prosto do mojego prawnika. Nie ukrywam, że trochę naciskałam. Jak już wspominałam, nie chciałam angażować prawników, ale chciałam sprawdzić, do czego to mnie zaprowadzi. Zaproponowałam jej też kompromis, mogłyby mi oddać przynajmniej część kwoty, a resztę później, razem z należnymi odsetkami. Wiedziałam, że nie mogły wydać całych pieniędzy. Minęły dopiero 2 lata, a ta suma powinna była wystarczyć na o wiele więcej niż tylko czesne. Ale moja macocha, widocznie zdenerwowana, odpowiedziała mi, że nic już nie zostało. Nie mogły mi oddać nawet części pieniędzy. Zaproponowała, żebym poczekała jeszcze kilka dni, a może uda się jej zdobyć przynajmniej jakąś część, żebym mogła się pobrać. Jednak na tym etapie ja chciałam całość. Albo wszystko, albo żadnej umowy. Zaczynałam być irracjonalna, ale sytuacja stawała się coraz dziwniejsza. Nikt nie chciał mi powiedzieć, co właściwie stało się z pieniędzmi. Mój ojciec kazał mi się zamknąć, a moja macocha unikała odpowiedzi, kiedy zapytałam ją wprost, jak mogli wydać całą sumę. Za każdym razem zmieniała temat, twierdząc, że chce rozwiązać sprawę inaczej. Ja nie chciałam rozwiązywać sprawy inaczej. Ja chciałam moje pieniądze. I chciałam je teraz. Podsumowując, spotkanie nie przyniosło absolutnie niczego. Nie odzyskałam ani pieniędzy, ani odpowiedzi. Jedyna rzecz, którą wyniosłam z tej rozmowy, to przekonanie, że moja macocha coś ukrywa. I to sprawiło, że zaczęłam grzebać głębiej. Śledztwo. Pierwsze, co zrobiłam, to przejrzałam jej media społecznościowe. Szukając czegokolwiek. Może jakiegoś komentarza, zdjęcia, śladu, który sugerowałby, że zdradza ojca i przekazuje komuś pieniądze. Nie chciałam pochopnie jej osądzać, ale jeśli coś wygląda jak neonowy szyld z napisem Jestem niewierną żoną i traktuję mojego męża jak bankomat. To trudno to ignorować. Tyle, że nic nie znalazłam. To nie znaczyło, że była niewinna. Mogła po prostu być bardzo ostrożna i dobrze się ukrywać. Więc poszłam dalej i zaczęłam sprawdzać moją przyrodnią siostrę. I tam coś odkryłam. Mnóstwo zdjęć z podróży z przyjaciółkami. Do drogich miejsc. A przecież z tego co wiedziałam, Aida nie pracowała. Mój ojciec prosił mnie o pieniądze na jej studia, co oznaczało, że raczej nie miał dodatkowej gotówki na jej ekskluzywne wyjazdy. Więc to, o czym myślisz, jest dokładnie tym, o czym myślę ja. I to właśnie zamierzam jutro skonfrontować z moim ojcem. Aktualizacja trzecia. Wracam z kolejną aktualizacją mojej historii. Rozmawiałam z moim ojcem dzień po ostatniej aktualizacji, ale zajęło mi tydzień, żeby wam o tym napisać. Nie spotkaliśmy się osobiście, ale odbyliśmy rozmowę telefoniczną. A oto konsekwencje tej rozmowy. Powiedziałam mu absolutnie wszystko, włącznie z moim podejrzeniem, że Aida wykorzystała moje pieniądze na swoje wakacje. Mój ojciec przez cały czas milczał. Po prostu słuchał, a gdy skończyłam mówić, rozłączył się. Bez pożegnania. Bez podziękowania. Nawet bez kłótni w swojej obronie. Kilka minut później wysłał mi wiadomość, żebym przyszła do jego domu. Konfrontacja. Spotkanie odbyło się następnego dnia. Byli na nim mój ojciec, moja macocha i moja przyrodnia siostra. Ojciec rozpoczął rozmowę, mówiąc o tym, jak zawsze byłam przeciwna jego małżeństwu z Melindą. Jak go widział, jak byłam dla niej okropna. A potem zażądał, żebym przestała. Nalegał, żebym przestała wymyślać kłamstwa o Melindzie i Aidzie. Muszę wyjaśnić jedno, mój ojciec nie korzysta z mediów społecznościowych i prawdopodobnie nawet nie wie, jak ich używać. Po swoim monologu poprosił Aidę, żeby przedstawiła mi prawdę w cudzysłowie. Według niej przez cały ten czas studiowała na uczelni i wracała do domu tylko na weekendy, żeby spędzać czas z rodzicami. Twierdziła, że zdarzało się, że zostawała w domu nieco dłużej, ale tylko dlatego, że musiała nadrobić naukę. I to wszystko. Kiedy Aida skończyła opowiadać swoją fałszywą historię, ojciec spojrzał na mnie i ostrzegł mnie, żebym nigdy więcej nie przynosiła mu takich kłamstw o jego rodzinie. Ale tutaj zaczęło się robić ciekawie. Dowody. Kiedy znalazłam zdjęcia Aidy z drogich wakacji, nie pobrałam ich. Zrobiłam zrzuty ekranu i zadbałam o to, żeby było na nich dobrze widać daty. Nie zamierzałam pozwolić im na kolejne kłamstwa. Teraz wiem, że po mojej rozmowie z ojcem Aida wszystko usunęła. Zamazała ślady na wypadek, gdybym postanowiła pokazać mu dowody. Co więcej, zostałam zablokowana. Mogłam się o tym przekonać dopiero, gdy weszłam na jej profil z konta mojej przyjaciółki.
Ale to nie miało znaczenia. Miałam już zrzuty ekranu. I teraz przyszła pora, żeby je wykorzystać. Wyciągnęłam telefon i zaczęłam wysyłać wszystkie dowody do mojego ojca. Nie zamierzałam oddawać mu mojego telefonu. Stałam tam, patrząc, jak twarz AD i Melindy zmienia się z każdą nową przesłaną wiadomością. A potem spojrzałam na ojca i powiedziałam mu prosto w twarz, że idę prosto do mojego prawnika. Nie pozwolę im dłużej kłamać tylko po to, żeby uniknęli zwrotu pieniędzy. Nie obchodziło mnie, jak je wydali. Potrzebowałam ich natychmiast albo prawnik i tak je odzyska, jedną lub drugą drogą. Kilka dni temu skonsultowałam się z moim prawnikiem. To oczywiste naruszenie umowy. Nie będzie trudno udowodnić, że ojciec jest mi winien mnóstwo pieniędzy razem z odsetkami. Aktualizacja czwarte. Mój ojciec zadzwonił do mnie, prosząc o rozmowę na osobności. Powiedziałam mu, że zgodzę się spotkać tylko wtedy, gdy Lance również będzie obecny. Nie chciałam spotykać się z tym człowiekiem sam na sam, bo nie miałam pojęcia, do czego jest zdolny. Wiedział już, że rozpoczęłam działania prawne, więc spodziewałam się, że chce dojść do jakiegoś porozumienia. Na tym etapie byłam nawet skłonna zrezygnować z odsetek, jeśli tylko odzyskałabym swoje pieniądze. Lepiej odzyskać je teraz niż za 2 lata po procesie sądowym i doliczeniu opłat mojego prawnika. Ale rozmowa poszła w zupełnie innym kierunku. Nie wiedziałem. Mój ojciec, a przynajmniej tak twierdzi, nie wiedział nic o wakacjach AD. Do tego momentu znał tylko wersję historii, którą przedstawiły mi podczas naszego spotkania. Według niego był przekonany, że opłacał jej studia, oczywiście w cudzysłowie. Ale skoro czesne nie było aż tak wysokie, to Melinda i Aida wydawały resztę na swoje dodatkowe wydatki. Niektóre z nich już znałam, na przykład te luksusowe podróże z przyjaciółkami. Ale po zobaczeniu moich dowodów Melinda przyznała się ojcu do innych rzeczy. Jaka jest jedyna prawda w tym wszystkim? Pieniędzy już nie ma. Mój ojciec pokazał mi swoje konta bankowe. Było tam bardzo niewiele, tylko tyle, żeby pokryć codzienne wydatki. Tu 500, tam 300, nic więcej. Powiedział mi, że teraz jest dla niego najgorszy możliwy moment, żeby zwrócić mi pieniądze. Był zestresowany tym, jak nadal będzie opłacał studia AD, skoro moje pieniądze już się skończyły. Nie moje zmartwienie. Ojciec chciał dojść do jakiegoś porozumienia. Zaproponował, że weźmie kredyt pod zastaw domu, ale musiałby być niski, bo odsetki by go zabiły. Zresztą już miał masę długów na kartach kredytowych. Żebyście mieli wyobrażenie, co mi oferował, chciał mi zwrócić zaledwie 20% moich pieniędzy. Tymczasem moja sprawa sądowa obejmowała całą kwotę 12% odsetek i inne koszty. Więc powiedziałam mu nie. Powiedziałam mu, że mogę czuć się bardzo smutna z jego powodu. Że naprawdę przykro mi, że stracił wszystkie swoje pieniądze przez dwie kobiety, przed którymi go ostrzegałam. Nawet zaproponowałam, że mogę uronić kilka łez w geście solidarności podczas kolacji.
Ale to nie zmienia faktu, że nadal będę potrzebować moich pieniędzy. Dodałam, że jeśli chce, żebym się nad nim użalała, to powinien mi oddać pieniądze, żebym mogła przynajmniej wytrzeć nimi swoje łzy. To był żart z mime. Najlepszy dowód na to, że mój ojciec nie zna się na mediach społecznościowych. Nie zrozumiał go. Zamiast tego błagał mnie o porozumienie. Powiedziałam mu, że mogę poczekać kilka miesięcy, aż sprzeda dom i odda mi moje pieniądze. Dom jest wart więcej niż mój fundusz i jego długi razem wzięte. To byłoby rozwiązanie dla nas wszystkich. Miałby pieniądze na studia swojej złotej córeczki i mógłby spłacić dług wobec tej córki, która robi memiczne żarty, których nie rozumie. Ale ojciec powiedział, że nie może sprzedać domu. I na tym skończyło się nasze spotkanie. Co dalej? Lance się zaśmiał, bo zrozumiał żart, ale nie wtrącał się do rozmowy, po prostu słuchał. A ja? Nie mam wyboru. Musimy iść dalej z pozwem. Dobra wiadomość. Jeśli wygramy, dom może zostać zajęty na poczet długu. A każdy mijający miesiąc działa przeciwko mojemu ojcu. Odsetki rosną. Nie tak, jakby stopy procentowe miały teraz spaść. Aktualizacja piąte. To będzie jedna z tych aktualizacji, które nigdy się nie kończą, bo będzie długa, tak jak lista problemów mojego ojca i dwóch kobiet, które go zrujnowały. Ale żadnych spoilerów. Chcę zostawić najlepsze na koniec, kiedy opowiem, co wydarzyło się przez te ostatnie miesiące. Zacznijmy tam, gdzie skończyliśmy, kiedy mój ojciec odmówił sprzedaży domu, żeby spłacić moje oszczędności na ślub. Dla tych, którzy pytali, czy miał coś innego do sprzedania, odpowiedź brzmi: nie. Oba samochody, które mieli, były wynajmowane, więc nie mogli na nich zarobić. Poza tym, nawet gdyby je sprzedali na rynku aut używanych, nie byłyby wiele warte. Nie było nic innego, żadnej biżuterii, żadnego jachtu, nic, co miałoby wartość. Więc kontynuowaliśmy proces sądowy. Około miesiąc po mojej ostatniej aktualizacji, dokładnie nie pamiętam, ojciec przyszedł do mnie i powiedział: wygrałaś. Sprzedam dom. Wystawił go na sprzedaż i szybko znalazł kupca. To nie był zły dom, był całkiem ładny, więc nie wisiał na rynku zbyt długo. Za uzyskane pieniądze spłacił moje oszczędności na ślub, odsetki i koszty prawnika. To był warunek, który musiał podpisać, żeby wycofałam pozew. Nie wiem dlaczego, ale sam proces sądowy najwyraźniej sprawiał mu pewne problemy i chciał go zakończyć jak najszybciej. Zrobiłam to, ale dopiero po tym, jak podpisał z moim prawnikiem nowy dokument, w którym zobowiązał się pokryć wszystkie te wydatki. I nie tylko musiał dodać jeszcze dodatkową kwotę w zamian za wycofanie pozwu przed sprzedażą domu. To było zabezpieczenie, gdyby nagle zmienił zdanie. Tak, ślub mojego ojca musiał być jednym z najdroższych w historii, przynajmniej w stosunku do jego majątku. I zaraz zrozumiesz dlaczego. Po sprzedaży domu i rozwodzie z Melindą ojciec próbował naprawić nasze relacje. Przeprosił mnie.
Powiedział, że Melinda nie była najlepszą decyzją w jego życiu i że się pospieszył, bo po odejściu mamy czuł się samotny. Więc oczywiście wybaczyłam mu, zaprosiłam go na mój ślub i świętowaliśmy razem do białego rana, jedząc tort. Albo tak bym napisała, gdyby wybaczenie takiemu ojcu było łatwe. Ale nie jest. I dla mnie nie ma dla niego żadnego usprawiedliwienia. To nie tak, że kupił moje przebaczenie pieniędzmi, on tylko oddał mi to, co stracił przez swoje oszustwo, mimo moich wcześniejszych ostrzeżeń. Dla niektórych mogę wydawać się pamiętliwa, ale to jedyne, co czuję do mojego ojca. Jednak ta ostatnia rozmowa nie była aż taka zła. Opowiedział mi też, co się stało z Melindą i Aidą. Obie sprzeciwiały się sprzedaży domu. W pewnym sensie stał się ich domem, bo uznały go za swój, kiedy wprowadziły się do mojego ojca. Ale on przekonał je, że dzięki tym pieniądzom będą mogły zapłacić za studia AD, spłacić długi na kartach kredytowych, poprawić swoją zdolność kredytową, a może nawet kupić jeszcze lepszy dom. Jeśli to brzmi zbyt dobrze, żeby było prawdziwe, to dlatego, że tak właśnie było. Ale moja macocha nie jest najbystrzejszą rybą w stawie, a moja przyrodnia siostra nie studiuje finansów, żeby zrozumieć, o co chodzi. W ich głowach zapewne powtarzało się tylko jedno: więcej pieniędzy, więcej pieniędzy. Więc co zrobił mój ojciec? Sprzedał dom, spłacił mnie, uregulował długi i inne wydatki, a potem złożył pozew o rozwód. W tej właśnie kolejności. I to było bardzo inteligentne posunięcie. Nie wiem, skąd wpadł na taki pomysł, ale to było genialne. Podczas rozwodu nie miał już nic, tylko swoją pracę i dwie pijawki, których musiał się pozbyć. Więc je wyrzucił i zaczął nowe życie. Nie było to tanie doświadczenie, cała ta przygoda z nimi kosztowała go dom. Ale powinien spojrzeć na pozytywną stronę, przynajmniej nie musiał płacić nic więcej. Nie musiał płacić alimentów dla Melindy, bo powiedział jej, że jeśli tego zażąda, to on zażąda zwrotu wszystkich pieniędzy, które na nią wydał. Mógłby zyskać więcej, pozywając ją o to formalnie, ale tylko na papierze. Bo Melinda nie miała nic do sprzedania. No, może poza swoją godnością. Cała ta sytuacja przypominała partię szachów. Dziś mój ojciec mieszka w wynajmowanym mieszkaniu. Nie jest tak piękny jak jego stary dom, ale przynajmniej nie ma w nim dwóch pijaw, które krążą po jego kontach. W sumie myślę, że wyszedł z tego z tarczą. Sprzedaż domu chyba nie była dla niego taka zła. I tak oto skończył z nimi. Nie wiem, co teraz dzieje się z Melindą, ale wiem jedno, Aida już nie studiuje. Odeszły z niczym. A wręcz cofam to, co powiedziałam wcześniej. Bo nawet godności nie mają już na sprzedaż. Wszystko skończyło się w idealnym momencie, bo za 2 miesiące biorę ślub. I te pieniądze bardzo się przydadzą.
Nie tylko na opłacenie wesela, ale także na wkład własny na dom dzięki moim oszczędnościom, pieniądzom odzyskanym od ojca i dodatkowym oszczędnościom z Lans, nasza sytuacja finansowa jest stabilna. Nie mamy problemu mojego ojca z wysokimi stopami procentowymi. Nie mamy długów. A nasz kredyt hipoteczny nie będzie tak duży, jak wtedy, gdy planowaliśmy kupić dom wyłącznie z oszczędności. Co więcej, zostało nam jeszcze trochę pieniędzy, które możemy wykorzystać na otarcie łez za Melindę i Aidę, kiedy będziemy brali ślub. I zanim ktoś zapyta, bo wiem, że to będzie najczęściej zadawane pytanie, chociaż myślę, że już to jasno zasugerowałam. Nie, mój ojciec nie jest zaproszony. Po tym wszystkim nie sądzę, żebym miała kolejną aktualizację dla was. Więc jeśli to mój ostatni wpis, tutaj życzę wam wszystkiego najlepszego. I nie zapominajcie, bądźcie bezwzględni i pamiętliwi, ale tylko wobec tych, którzy na to zasługują.